Patrząc na nasze produkty firmy Living Water Technology, należy patrzeć na nie przez pryzmat powiedzenia Nikola Tesli. Żeby zrozumieć wszechświat, należy patrzeć na niego poprzez pryzmat częstotliwości, wibracji i energii. Nasze produkty zmieniają energię w przestrzeni, w organizmach człowieka, zwierząt, roślin, powietrza, e, kamieni. Podnoszą wibracje, uwalniają negatywne emocje, wzmacniają pozytywne emocje i wpływają na przykład na poziom koncentracji, na poziom odczuwania. Pijąc wodę, wyrównujemy sobie zapisy wody w ciele, które mamy. Każdy z nas zapisuje sobie w ciele fizycznym, ale też w ciałach energetycznych zapisy emocji. I takim przykładem emocji będzie na przykład lęk, który jest zapisywany w klatce piersiowej, czy złość na wątrobie, czy układ trawienny, emocje typu nie mogę czegoś strawić. I teraz używając naszej wody, podstawki czy ali, uwalniamy zapisy energetyczne nisko wibrujące, typu stresy, lęki, złości. I uwalniając taką emocję, pomagamy sobie w funkcjonowaniu, w dobrobycie, w dobrostanie w ciele fizycznym, ale przede wszystkim na polach energetycznych. Alia na przykład posiada torusa, tak jak samo jak człowiek, gdzie energia przechodzi przez nasze ciało, górą wchodzi dołem. Wymieniamy sobie energię, podnosimy sobie przede wszystkim wibracje. Chciałabym szczególną uwagę zwrócić na to, że to, co pijemy, to, co jemy, bo przecież możemy też gotować zupę na właściwej wodzie, to też kim się otaczamy, patrz, osoby wyżej wibrujące, bo my pijąc tą wodę zmieniamy sobie częstotliwość energetyczną. Najważniejsze jest, abyśmy pili i jedli to, co jest najbardziej ustrukturyzowane, co jest żywe przede wszystkim, a nie martwe. Kryształy, które są w naszej technologii, są skomunikowane z sobą i patrząc na przykład na strefę, wisiorki czy alię, sama komnata po rozstawieniu tworzy przestrzeń energetyczną, w której nie przechodzą negatywne energie, nie przechodzą, wypłaszczają w, w momencie postawienia cieki, e, żyły wodne, uskoki, wszystkie historie, które Ziemia ma w sobie, które nam szkodzą, nisko wibrujące.
Tak samo Alia też w składzie ma kryształy, które podnoszą wibracje przez to, że kryształ w swojej pamięci zwiększa częstotliwość wody, zwiększa częstotliwość miedzi. Do tego oczywiście jest jeszcze kształt heksagonu, który też pomaga, że kierunek tej energii przechodzi z silniejszą częstotliwością. To wpływa oczywiście na nasz organizm i na naszą przestrzeń, w której funkcjonujemy i żyjemy. Tak na przykład, czy to będzie cały dom, czy to będzie kawałek e, działki, na której rozstawimy strefę razem z alią. Ta przestrzeń komunikuje się z sobą, tworzy przestrzeń, która jest w, w łagodności i też podnosi wibracje nasze. Około tygodnia wibracje zatrzymują się w krysztale ze względu na jego właściwości zapamiętywania, zakodowania częstotliwości. A przez to nasza energia wtedy lepiej przepływa przez kanały, lepiej płynie w czakrach, e, zaczyna się zagęszczać również e, w ciałach energetycznych, czyli eterycznym, emocjonalnym, mentalnym i potem w kolejnych ciałach, ale wpływa ogólnie na nasz poziom energii przez to, że uwalnia bardzo wiele zapisów, wiele blokad, to nas regeneruje, a w konsekwencji wchodzimy w poziom na przykład zdrowienia, jeżeli mamy jakieś problemy zdrowotne.